Prawie każdy na Drop SMP ma z kimś konflikt. Jedni się po prostu nie lubią, a drudzy na każdym możliwym kroku próbują się wyzerować. A w dzisiejszym odcinku pokażę wam obecnie największy konflikt, jaki istnieje na serwerze. Nie zapomnijcie zostawić suba i łapki w górę, a my lecimy do odcinka. Ale czekaj, ponieważ dzisiejszym sponsorem jest PUBG Mobile, czyli jedna z najpopularniejszych darmowych gier mobilnych na świecie, w którą dziennie gra ponad 50 milionów graczy. Cieszy się ona ponad 10 różnymi trybami gry, a możemy grać solo, duo lub w składach. Współpracują oni m.in. ze Spider-Manem, Baby Sharkiem czy Lamborghini lub Teslą. Dzięki czemu co tydzień do gry są wprowadzane nowe, ekskluzywne i zabawne treści. A niedawno w grze pojawił się nowy tryb, Ancient Secret Arise, który jest dostępny tylko od 11 lipca do 12 września tego roku. Podczas każdego meczu w tym trybie pojawia się świątynia. Gracze mogą wejść do świątyni przez jeden z portali, dzięki czemu zyskają dostęp do ogromnej ilości łupów. Lecz przed tym będą musieli pokonać jej strażników. Oprócz tego w grze znajduje się wiele nowych funkcji, takie jak Sand Giant jest to piaskowy gigant, którego możemy spotkać na mapie, a co najlepsze, skrywa on wiele sekretów. Kolejne jest Emperor Temple. W tym trybie musimy przygotować się na spotkanie z faraonem, aby otrzymać kilka niesamowitych niespodzianek. A moim ulubionym jest Scorpio Crates. Musimy pokonać złote skorpiony strzegące skrzyni i zdobyć cenne zapasy. Tak jak mówiłem, PUBG Mobile jest na nasze smartfony, więc możemy grać nawet na nudnych lekcjach czy na przerwach w szkole. A link do pobrania gry macie w opisie, jak i w przypiętym komentarzu pod tym filmem. Podczas mojej kilkudniowej nieobecności na serwerze stało się naprawdę wiele rzeczy, a mianowicie spawn został całkowicie zniszczony, a moja baza, a w sumie zobaczcie sami.
Tego wszystkiego, co tu widzę, to podziało się naprawdę bardzo dużo, ale a tak najbardziej interesuje mnie to, co stało się z moją bazą, ponieważ o tym też się dowiedziałem od pewnych osób, więc no nie wygląda to za ciekawie, naprawdę widzę, że jest coraz, coraz gorzej z tym spawnem.
W tym momencie postanowiłem polecieć do swojej bazy i zobaczyć, co się z nią stało.
No więc dobra, idziemy do mojej bazy. Wejście jest dokładnie w tym miejscu i zobaczymy, co tam się w sumie stało, bo jak widzę, to trochę się tu podziało, bo tak to nie wyglądało, więc lecimy w dół i mamy tu jakieś drewno i dziurę. Boję się to rozkopywać, bo może to być trap, więc przejdę sobie tędy i tutaj jest moje zejście, a moja baza... <laughs> A moja baza wygląda właśnie w taki sposób i dobrze wiem, kto to zrobił. Spodziewałem się tego, więc jakoś mega zaskoczony nie jestem. No trudno, baza wygląda tak, jak wygląda, ale teraz szykuje się lepsza część tej opowieści, a mianowicie moja zemsta.
Moją bazę, jak pewnie wiecie, wysadził Felipeza wraz z Fursonem. Na bazie mi nie zależało, lecz dzięki temu do mojej czarnej listy dołączyła kolejna osoba, a jest nią Furson.
Z tego co pamiętam, to był tu ogromny drop, który zbudował Felipeza, ale albo już nie istnieje, albo Nie wiem, bo w sumie jest... O, dobra, jest, ale... <laughs> Ale widzę, że ktoś już szybciej się nim zajął, więc no moja zemsta musi przejść do kolejnego etapu, bo jak widzimy pierwszy etap to już wykonał ktoś za mnie.
Jak widzicie, mój plan zemsty nie wypalił, ponieważ budowla Felipezy została już wysadzona. Więc postanowiłem, że spotkam się z moim wrogiem i przeprowadzę rozmowę w cztery oczy.
Mam do ciebie kilka pytań bardzo ważnych, bo stary, no nieprzyjemna sytuacja się wydarzyła, zauważyłem.
Stary.
Chwilę mnie nie było na serwerze.
Stary, ja ci chcę powiedzieć najpierw, że wszystko, co się wydarzyło podczas twojej nieobecności, zasłużyłeś na to. I tak naprawdę powinieneś mi podziękować, że z tobą rozmawiam, bo powinienem cię zabić w tym momencie, rozumiesz?
Nie no, naprawdę, ja myślałem, że...
Stary, ale mnie nie bij, mnie nie bij, mnie nie bij.
No, uważaj sobie, O nie, no co ty robisz?
Szybki ruch.
Naprawdę, ja chciałem normalnie porozmawiać na razie.
No, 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 no. <laughs> No.
Ja nie chcę od razu tutaj ten...
Stary, ja właśnie chyba nie chcę z tobą rozmawiać, wiesz?
No to dobra, no to jak wolisz, ale na serio, ja bym wolał na początku
<laughs> No dobra, dobra, no dobra. Czy ty wiesz, za co ci to zrobiłem?
Domyślam się, kilka sytuacji.
Gdzie mój drop?
No zaraz może tu leżeć. I to będzie dosłownie twój drop.
Biją cię.
Ej!
Nawet, stary, nawet zombiaki cię nie lubią, wiesz?
<laughs> Dobra, ale mnie nie lubią zombiaki, a ciebie większość serwera nie lubi.
Stary, to jest, no.
Za to, co robisz.
Stary, ja...
Terroryzujesz serwer.
<laughs> Co ty powiedziałeś?
No terroryzujesz serwer, to nie ma co się śmiać.
Ja terroryzuję serwer?
No naprawdę ci mówię.
Chłopie, ja mogę, nie wiem, Xertexa terroryzować, Nyziaka, stary, lub młodziaków, ponieważ młodziaki to jest team do bicia, do których właśnie dołączyłem, stary, ale cały serwer, większość serwera jest, chłopie, jestem z nimi jak ziomeczki, wiesz co, ja ich chronię przed takimi jak ty.
<laughs> No z tego co ja właśnie się dowiedziałem, to większość serwera to nie ma z tobą zbyt dobrych tych.
Stary, opanuj się, bo zaraz się zdenerwuję, nie? O!
O, no widzisz, a ciebie creepery na przykład już.
Dobra, dobra, no i mi dobra, to jest od młodziaków.
Jeszcze niszczysz bazę właśnie. No.
To jest od młodziaków, stary, to mogę też.
Nie.
Tutaj też widery powinny latać.
Tak, na pewno. Ja nie chcę ci nic mówić, ale znam pewną osobę, która wie, gdzie jest twoja baza i też cię za tobą nie przepada, więc myślę, że to też nie przepada za tobą.
Tu, no. No. Za mną nie przypada. No kto taki?
No nie powiem kto, ja tutaj nie donoszę, nie, jest taka osoba.
Powiedz kto. Nie, powiedz, no bo nie ma takiej osoby, nie ma takiej osoby. Są osoby, które znają moje bazy, ale to sobie nie lubią, stary.
No chyba jakiś kret musi być, bo jest osoba, która właśnie za tobą nie przepada i chce się dogadać z nami i no więc to też musisz uważać.
No, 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 no. Kret, kret,
Felipeza nie wierzył mi, że istnieje osoba, która zna lokalizację jego bazy i jest skłonna mi je dać. A ja nie kłamię, a już w kolejnym odcinku zobaczycie, jaki prezent przygotuję dla Felipezy w jego własnej bazie.
Patrz, co, za co tracisz tyle cię boli?
Nie rób tak, nie rób tak.
Oj, oj, oj.
Nie rób tak.
No, może uciekniesz jak twoi teammateci, co ty na to?
Nie uciekam, nie uciekam, ale na serio, trzeba będzie to jakoś rozwiązać, bo to jest nieprzyjemne, co tu się między nami dzieje.
Stary. No, chcesz... Stary, nie, nie, nie. Nieprzyjemne jest to, że nie.
No co ty robisz w ogóle, ty, uspokój się. Co to ma w ogóle znaczyć?
<laughs> Dobra, daj mi spokój, ja muszę zjeść, daj mi się nakarmić.
Dobra, jedz. Nie będę taki, że będę cię bił, ale ja mam nadzieję, że ten konflikt się nie skończy jakoś słabo, tylko że naprawdę no stoczymy pojedynek, tylko nie teraz, tylko że to będzie naprawdę jakaś masówka.
Dobra, dobra, nie, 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 dobra, ale posłuchaj mnie, posłuchaj mnie. Tak, tak, dawaj, no ja mogę toczyć pojedynek.
Ja nie wiem, no dobra, też mogę w sobie toczyć, ale wolałbym, żeby to był... Albo dobra, wiesz co?
Stary, no, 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 dawaj, dawaj, chcesz toczyć? No, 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 może, <laughs> może, Może uciekniesz jak cała reszta młodziaków, co ty, a to chcesz?
Tylko nie bij mnie, co ty
Został mi tylko jeden totem, a przy sobie nie miałem żadnych potek, przez co moja śmierć była prawie pewna. Więc postanowiłem, że w jakiś sposób muszę przerwać naszą walkę.
Gdzie ty idziesz? No chodź, no stary, dołączysz do młodziaków tylko po to, żeby uciekać? Stary, ja ci mogę pokazać, jak się ucieka, nie musiałeś do młodziaków od razu dołączać. Trzymaj się, Izer, pogadajmy jeszcze.
Jeszcze... Dobra, ale to muszę się lepiej uzbroić, ja widzę, bo naprawdę...
Dobra, posłuchaj mnie. Dobra, dobra, nie musimy się bić, ale posłuchaj. Wy w pojedynkę, wy wszyscy w pojedynkę, jako młodziaki, nikt was nie lubi na tym serwerze. Jesteście dosłownie insektami, nikt was nie... No nie, nienawidzą was ludzie na tym serwerze. Nie znam żadnej osoby, która was lubi na serwerze poza wami samymi, nie? Że wy w swoim kręgu się lubicie.
Nie no, to co ty gadasz w ogóle? To ja...
Naprawdę, ale słuchaj, ale wy jako osobno nie jesteście wcale tacy źli, wiesz. Wschód solo jest spoko, Miki solo jest spoko, ty jesteś solo spoko, Zufi też. Wy powinniście się rozstać, stary, bo wy na siebie negatywnie wpływacie, wiesz o co chodzi.
<laughs>
Rozumiesz, stary? To tak działa. Widzisz, no my teraz się bijemy, ale my się bijemy tak naprawdę przez to, że młodziaki odwalają, bo ty dołączyłeś od młodziaków, ty po prostu, ty podświadomie, na przykład sprawa z ty podświadomie chciałeś dołączyć do młodziaków, dlatego odwalałeś krzywe akcje, ponieważ wiedziałeś, że oni cię za krzywe akcje przyjmą, stary.
Ale...
Gdyby nie było młodziaków, by nie było tego problemu, taka jest moja teza. Rozumiesz, o co chodzi?
Nie, rozumiesz, ja musiałem, muszę się jakoś zabezpieczyć w razie jakichś konfliktów, to właśnie teraz mam team, który mi pomoże. Może się wywalimy, może nie, ale mi pomoże.
Stary!
To się liczy, rozumiesz?
<laughs> Stary. No ostatnio Zufiemu pomogli i się wywalili, nie?
Ale to lepiej zginąć w kupie niż nie w kupie.
A, zapomniałem, przepraszam, u was jeszcze jest ten potworek, wy jeszcze macie największego farmazona serwerowego. Zapomniałem, że was piątka jest. Naprawdę, opuść ich, zrób sobie jakiś nowy klan. Serio, ale stary, z nimi daleko <laughs> nie zajdziesz. Ja ci, Izer, ty się krzywo zachowujesz mega, nie? Ale ja ci nie życzę źle. Nie życzę ci źle, naprawdę. Możemy, stary, nawet możliwe, że gdybyś nie był z nimi, może my byśmy się kolegowali, stary, ale no jesteś z nimi i jest jak jest, nie?
I na razie ja bym chciał to na serio, nasz konflikt jakoś rozwiązać.
No.
Oboje wiemy, że mamy dużo procentów. Ja wiem, że ty masz dużo procentów, ty wiesz, że ja mam dużo procentów.
Ja mam malutko, ja mam po 80, naprawdę.
Tak, po 80, na pewno po 80, właśnie mi bijesz jednym hitem.
No mam po 80, zobacz, zobacz, jak ja wolno biegam, stary.
No to może speeda masz ten mało, ale tutaj widzę, że resztę to masz dosyć sporo.
Stary, malutko, malutko.
I mam taki pomysł, że musi zostać na serwerze jeden samiec alfa i musimy...
Zobacz, malutko.
<laughs> Nie, no właśnie to rozstrzygnie.
Chcesz zginąć? Izer. Chcesz zginąć?
Rozstrzygniemy to, ale nie dzisiaj, bo trzeba przygotować specjalnie, rozumiesz? To będzie...
Ja mogę teraz nawet.
No właśnie nie teraz, bo ja teraz nie mam rzeczy, rozumiesz? Chciałem na razie spokojowo pogadać, ty mnie bijesz.
Stary, prawdziwy boss, a właśnie rozmawiasz z młodym bossem. Jest przygotowany, stary, na każdą patrz, ja, stary, mogę normalnie sobie gadać z sobą i gdzieś sobie nocza, bo jestem przygotowany, rozumiesz? Mi to nie robi różnicy, stary.
Jak widzicie, Felipeza jest o wiele lepiej przygotowany do walki niż ja. Lecz to jeszcze nie koniec i wrócę silniejszy.